Uważam, że to najpiękniejszy region winiarski w Portugalii i jeden z najpiękniejszych, jakie w życiu widziałam. Zakochałam się w tym miejscu od pierwszego wejrzenia, od pierwszej mojej dziennikarskiej podróży do Portugalii. Zachwyca mnie latem, czaruje zimą, jest piękny w słońcu, które tutaj pali skórę, i w deszczu, i we mgle, przez którą można się zagubić i nagle wylądować w Hiszpanii, co zdarzyło mi się raz, kiedy jechałam na wywiad z pewnym winiarzem. To region, który nazywam dramatycznym. Wyobraźcie to sobie, tak po kolei. Najpierw strome, ale takie naprawdę strome stoki, na których ktoś kiedyś w pocie czoła zbudował tarasy. Trzymają się one dzięki kamiennym murom z łupka. Ktoś ten łupek ułożył, stworzył taką szarą mozaikę okalającą zbocza. Dzięki niej wszystko nie spływa w dół w porach deszczu. Stojąc na górze i patrząc pod nogi, można dostać zawrotu głowy. Żeby zejść z jednego tarasu na niższy poziom, trzeba poszukać kamiennych schodków. Skakać zdecydowanie nie polecam. A teraz wyobraźcie sobie na dole rzekę. Wije się w dolinie jak jakiś mitologiczny wielki wąż, którego łuski błyszczą odbitymi promieniami słońca. Kiedyś w tych jej wartkich nurtach zatonęło mnóstwo beczek z winem i wielu ludzi, którzy przewozili je na barkach zwanych rabelusz. A teraz wyobraźcie sobie krzewy winorośli na każdym tarasie, od dołu po same szczyty. Zimą zdrewniałe, uśpione, wyglądają jak nuty na pięciolinii. Wiosną i latem są soczyste od zieleni, a jesienią zaczynają zmieniać kolory, a że często obok siebie rosną przeróżne odmiany, to i czas przebarwienia mają różny. Dzięki temu zbocza płoną żółcią, pomarańczem, czerwienią na tle tego szarego łupka i szarej mgły. Ten najpiękniejszy region Portugalii to Douro, a dziś opowiem wam nieco o jego historii. Nazywam się Izabela Kamińska i od lat edukuję o winie. A to są Dzikie Drożdże. Opowieści bez filtracji o wszystkich wydarzeniach, w których wino brało bezpośredni lub pośredni udział. Pamiętaj, żeby ocenić ten podcast. Miło mi też będzie, jeśli link do niego udostępnisz znajomym. A jeśli chcesz usłyszeć więcej wyjątkowych treści częściej niż raz na 2 tygodnie, pamiętaj, że możesz wesprzeć podcast Dzikie Drożdże na Patronite. Link w opisie tego odcinka. Postaram się przeprowadzić Was dziś przez historię winiarską Doliny Douro i po raz kolejny w tym podcaście pokazać, jak polityka i różne nieprzewidywalne totalnie wydarzenia mogą wpłynąć na los regionu winiarskiego, a nawet stylistykę wina.
W Dolinie Douro winorośl jest uprawiana od czasów starożytnych, czyli właściwie jak zwykle, jak w przypadku wielu innych regionów. Rzymianie przybyli z krzewami winorośli i z wiedzą, jak je uprawiać i robić z nich wino. A jeśli po raz pierwszy słuchacie tego podcastu, to koniecznie posłuchajcie starszych odcinków, żeby nie żyć w przekonaniu, że wino zaczęto robić w czasach rzymskich. Faktem jest tylko to, że Rzymianie bardzo pomogli winiarstwu się rozwinąć i uprawiali winorośl na wszystkich okupowanych przez siebie terenach. Ale tak naprawdę wino z Douro stało się bardziej znane dopiero w XVII wieku i to za sprawą miłości Anglików do alkoholowych napojów oraz ich nienawiści do Francuzów. Już wyjaśniam. Portugalia handlowała z Anglią od czasów traktatu windsorskiego z 1386 roku. Portugalczycy sprzedawali swoje produkty rolne oraz wino z regionu Minho. Takie lekkie, czerwone, z niskim alkoholem. Cienkusz, zupełnie nie to, z czym dziś kojarzymy Portugalię. Wino było znane jako po prostu Red Portugal. Minho to jest ten region na północy Portugalii, z którym należy dziś kojarzyć Vinho Verde. A Vinho Verde, mimo że w dosłownym tłumaczeniu oznacza zielone wino, nie jest zielone ani dosłownie, ani w przenośni, czyli nie musi być młodym, niedojrzałym winem. Może być białe, czerwone, różowe, a nawet pomarańczowe czy musujące, ale to zdecydowanie temat na inny odcinek i taki na pewno powstanie. Jedno jest pewne, wpływ Atlantyku powoduje, że wina w Minho i wtedy, i teraz były raczej z tych lekkich i rześkich. No więc Portugalczycy sprzedawali angielskim kupcom te warzywa i to wino, a sami kupowali solonego dorsza, który dziś jest główną chlubą ich narodowej gastronomii. Dorsza, czyli bacalhau, znajdziecie w karcie każdej portugalskiej knajpy, a przepisów na niego jest podobno ponad 1000. Moje zdanie o bacalhau chyba już znacie, jeśli słuchacie tych odcinków, więc nie będę się nad tą wysuszoną rybą znęcać. Wiedzcie jednak, że to wszystko przez Anglików. Wielu kupców angielskich przeprowadziło się wtedy na północ Portugalii i stąd prowadzili swoje interesy, przekazując je następnie z pokolenia na pokolenie. I teraz zrobimy skok czasowy do wspomnianego już przeze mnie XVII wieku, bo to tu się właśnie sporo zadziało. Francuzi i Anglicy pokłócili się wtedy tak na poważnie. Francuski premier Colbert zablokował transport angielskich towarów do Francji, a więc król Anglii w odpowiedzi postanowił zrezygnować z francuskiego wina. To znaczy nie tylko, że on osobiście postanowił zrezygnować z francuskiego wina, tylko po prostu zamknął import wina z Francji i koniec. No ale przecież Anglicy musieli coś pić. A z Portugalczykami interesy już szły świetnie, tylko ten Red Portugal to jednak nie był taki za fajny. Przynajmniej nie dla Anglików. No ale przecież można poszukać wina z innych regionów Portugalii. A niedaleko od Minho Też na północy Portugalii, w Dolinie Douro, bardziej w głębi lądu, dalej od oceanu, osłoniętej górami od zimnych wiatrów, powstawały wina znacznie mocniejsze, gęstsze, bardziej taniczne. Kupcy angielscy, których dotychczas dużo było w Miniu, zaczęli powoli przeprowadzać się więc do Porto i tam zakładać swoje firmy. I teraz dlaczego mówię o Porto, skoro chodzi mi o Dolinę Douro? No więc rzeka Douro płynie sobie od Pico de Urbion w Hiszpanii, przepływa przez Dolinę Douro w Portugalii i wpada do oceanu w Porto właśnie. W tamtych czasach Dolina Douro to były naprawdę dzikie tereny. Nie jest tak, że wino można było w beczkach przewieźć lądem. Zwyczajnie nie było dróg, a pamiętacie, jak opisywałam wam ten krajobraz. Kręta rzeka, strome stoki po obu stronach. Wino można było transportować jedynie łódkami, takimi lekkimi barkami. Rzeka była jednak nieuregulowana, pełna niebezpiecznych nurtów, a także trudnych do przeprawienia się płycizn. Jednak było to jedyne wtedy wyjście. Kupcy tworzyli więc w mieście Vila Nova de Gaia naprzeciwko Porto na południowym brzegu Douro swoje lodges, czyli magazyny, gdzie trzymali skupowane od rolników z Douro wino. Zaczęto je wówczas nazywać Port Wine lub po prostu Porto, a pierwsza wzmianka o winie o tej nazwie pochodzi z 1678 roku. Tylko wtedy to jeszcze nie było słodkie wino wzmacniane, jakie dziś każdy zna. Były to raczej wina dość wytrawne, ale faktem jest, że przed wysyłką do Anglii kupcy do beczek dolewali nieco brandy, żeby ochronić produkt przed zepsuciem w podróży. Oficjalnie pierwsza wysyłka win z portu w Porto do Anglii miała miejsce w 1651 roku, była zorganizowana przez angielskiego kupca Richarda Peresa i zawierała 56 beczek, a o winie napisano, że jest from above the Douro. I tak zaczął się długi okres prosperity dla tej części Portugalii. Wina Anglikom się bardzo spodobały, a kiedy jeszcze dodatkowo traktat Methuena z 1703 roku obniżył cła w Anglii na portugalskie wina, to popyt zaczął absolutnie przewyższać podaż. Efekt? No oczywiście, najróżniejsze machlojki, oszustwa, podróbki. Wszystko, żeby więcej zarobić na winach z Porto. Jakość produkcji spadała, bo produkować trzeba było coraz więcej, a żeby przykryć jakościowe niedociągnięcia, zaczęto na przykład dodawać do wina sok z czarnego bzu, który pięknie poprawiał jego kolor. Z tymi niegodnymi praktykami zaczął walczyć Marquis de Pombal. To człowiek, o którym będę wspominać właściwie w każdym odcinku o winach Portugalii, bo zawsze ten premier Portugalii gdzieś się w historii przewija.
No a jeśli chodzi o Douro i Porto, to on niewątpliwie spowodował, że region ten i to wino stały się w Portugalii gwarantem jakości. To jeden z kilku bohaterów dzisiejszej opowieści. W 1756 roku Marquis de Pombal postanowił wyznaczyć przede wszystkim granice winiarskiego regionu produkcji Porto. W Dolinie Douro wkopano w ziemię 300 kamiennych słupów, które miały wyznaczać, skąd pochodzą jakościowe grona na Porto. Słupy te nazwano Marcos Pombalinhos i do dziś można je w Douro zobaczyć. A akcja ta uznawana jest za początek systemu apelacji kontrolowanego pochodzenia, czyli to, co we Francji znamy jako AOC, Appellation d'origine contrôlée. Następnie przeprowadził on również klasyfikację winnic w Dolinie Douro oraz nałożył monopol państwowy na sprzedaż Porto, na eksport do Anglii i Brazylii, a nawet na produkcję brandy do jego wzmacniania. Możemy sobie wyobrazić, że tak daleko posunięta ingerencja w winiarski biznes nie mogła spotkać się tak ogólnie z ciepłym przyjęciem, ale niewątpliwie na dłuższą metę spowodowała wzrost jakości i więcej pieniędzy w regionie. I w tym samym czasie Porto zaczyna przypominać to wino, które znamy dziś. Brandy zaczęto do wina dolewać już w trakcie fermentacji. W ten sposób powstawało wino słodkie, mocne, dokładnie odpowiadające gustom angielskich klientów, a na dodatek takie, któremu naprawdę niewiele zagrażało w podróży. Jeśli pijecie Porto, to wiecie, że słodycz, alkohol i tanina powodują, że jest to wino niemalże wieczne w butelce, a i po otwarciu butelki można je trzymać znacznie dłużej niż zwykłe wina niewzmacniane. Zatem jego odporność na warunki zewnętrzne tym bardziej była istotna te 300 i 200 lat temu, kiedy wina transportowano drogą morską w drewnianych beczkach. Jeśli chcecie wiedzieć, kiedy natomiast zaczęto w transporcie używać butelek, to odeślę Was teraz do odcinka o szkle. Tam wszystko wyjaśniłam. Możecie też przeczytać moją książkę, nazywa się tak samo jak ten podcast. Nie będę tu opowiadać o stylach Porto i jak to się stało, że na przykład powstało Vintage Port, bo to jest historia regionu winiarskiego, a nie samego wina. Dlatego opowiem Wam teraz o drugiej, niezwykle ważnej postaci w historii Doliny Douro. Ale od razu też zapowiadam, będzie o niej oddzielny odcinek. Bo to jest tak, że wszyscy słyszeli o wdowie Clicquot. Był nawet o niej ostatnio film, a ja zrobiłam o tym filmie odcinek i też zachęcam do wysłuchania go. Ale niewiele osób słyszało o wdowie, która nazywała się Antonia Adelaida Ferreira i która miała ogromny wpływ na Douro w czasach olbrzymiego kryzysu. W drugiej połowie XIX wieku w Europie rozszalała się mała mszyca zwana filokserą. Ten pasożyt wykańczał winnice, region po regionie, latami. I teraz wyobraźmy sobie raz jeszcze.
Dolina Douro 200 lat temu. Latem upał nie do zniesienia. Zimą deszcz i zimno. Strome, skaliste stoki, winorośl, rwąca, niebezpieczna rzeka. Tu nie ma pól uprawnych z warzywami, ze zbożem, tu nie ma sadów. Prości ludzie we wioskach uprawiają winorośl i z tego żyją. Mają jakieś zwierzę, kozę, kilka kur. Są tu jeszcze drzewa korkowe. Prowadzą skromne życie. I nagle winorośl zaczyna umierać. Nie wiadomo dlaczego. Zbocza robią się czarne od kikutów pozbawionych liści. Wiosna to już nie rozkwit radosnej zieleni. Cała Dolina Douro jest w żałobie. Do tego dochodzi wkrótce epidemia cholery. Ludzie umierają, a ci, co zostali, nie mają środków do życia. Panuje straszny głód. Winnice również umierają, nikt się nimi nie zajmuje. Powoli zaczynają zarastać lasem. Do dziś można w Dolinie Douro zobaczyć tak zwane mortoriusz, opuszczone winnice ukryte w lasach, często otoczone jeszcze resztkami murów. Czasem nawet znajdują się w nich kamienne lagary do ugniatania winogron, ponieważ kiedyś zgniatano owoce tuż po zbiorach jeszcze w winnicy. Za każdym razem, kiedy je widzę, myślę sobie, jak straszne musiały to być czasy. Bieda, choroby i ludzie, i winorośli. Jak straszne musiało być patrzenie na to, jak wszystko wokół umiera. Dona Antonia Adelaida Ferreira zrobiła wiele, by pomóc lokalnej społeczności. Wspierała ją finansowo, angażowała się też w badania nad znalezieniem sposobu na pokonanie mszycy. Wierzyła, że Douro jeszcze czeka przyszłość, widziała światełko tam, gdzie inni widzieli tylko zgliszcza. Miała też wizję rozwoju doliny. Jako pierwsza zobaczyła szansę na posadzenie nowych winnic dalej, w głąb lądu, tam gdzie dziś znajduje się Douro Superior, skąd pochodzi wiele moich ulubionych win. Więcej o tej niezwykłej kobiecie opowiem wam jeszcze w tym roku, ale na razie chcę, żebyście po prostu się o niej dowiedzieli. Na szczęście z filokserą ostatecznie udało się wygrać. Ci, co mnie regularnie słuchają, już o tym wiedzą. W końcówce wieku następuje replantacja winnic, modernizacja, nowe inwestycje. A XX wiek, no to oczywiście wzloty i upadki. Czas II wojny światowej to bolesny spadek sprzedaży Porto, ale już druga połowa XX wieku to wiele innowacji, nowe metody nasadzeń, nowe podejście do upraw i winifikacji, a także nowe, obiecujące rynki dla portugalskiego wina, czyli Kanada i Stany Zjednoczone. I powoli dochodzimy do rewolucji, która totalnie zmieniła wino w Dolinie Douro.
Do tej pory opowiadałam wam, że w Douro były winnice, a samo wino było transportowane rzeką do Vila Nova de Gaia i sprzedawane lokalnym kupcom, którzy je dalej trzymali w beczkach, blendowali, a potem sprzedawali gotowy produkt pod swoją nazwą. A te domy kupieckie w dużej mierze były angielskie i stąd na butelkach Porto te wszystkie angielskie nazwiska. Cockburn, Kraft, Dow, Graham, Osborne, Offley, Sandeman czy Taylor. Jeśli pijecie wino, to znacie te nazwy. A jeśli byliście w Vila Nova de Gaia, wiecie, że magazyny z wielkimi szyldami tych domów wciąż stoją na nabrzeżu i można je zwiedzić. Win nie starzano w samej Dolinie Douro nie tylko dlatego, że pieniądze były w Porto i Vila Nova de Gaia, robiono to też ze względów smakowych. W dolinie, jak pamiętacie, potrafi być diabelnie gorąco. I mówiono nawet o charakterystycznych, ugotowanych aromatach takich win, nazywając je Douro Bake. Zatem przez długi czas Douro było dostawcą wina na Porto i cała produkcja odbywała się w Vila Nova. Cały świat też znał tylko i wyłącznie słodkie, wzmacniane wina z Douro. Tymczasem, oczywiście, robiono w dolinie również wina spokojne. Jednakże domy Porto nie były nimi zainteresowane. Swoje biznesy robiły przecież na innym produkcie i spokojne wina z Douro rzadko trafiały na stoły poza granicami regionu, a tym bardziej poza granicami Portugalii. Nikt też w Douro nie miał żadnych ambicji, żeby robić wielkie wina. Ot, był to po prostu lokalny produkt do codziennego spożycia. Ale była jedna osoba, Fernando Nicolau de Almeida, enolog współpracujący z domem Porto Ferreira, który po swoim pobycie w Bordeaux zamarzył, aby stworzyć w Douro wielkie wino stołowe. Dla rozróżnienia i wyjaśnienia, Porto to wino wzmacniane, a wina spokojne to tak zwane table wines, czyli wina stołowe. I faktycznie, w 1952 roku zrobił wino Barca Velha z winogron pochodzących z Quinta do Valmiao, położonej w moim ukochanym podregionie Douro Superior. O tym, jak zrobił to wino, mógłby oczywiście powstać zupełnie oddzielny odcinek, ale opowiem Wam o tym dzisiaj w skrócie. Po pierwsze, Fernando postanowił zrobić wino ze swoich winogron z Quinta do Valmiao, ale również kupił owoce od winogrodników, których winnice położone były wyżej, na granitowych glebach, miały niższą zawartość cukru i wyższą kwasowość. Następnie uznał, że żeby zrobić dobre wino spokojne, trzeba zapanować nad temperaturą na każdym etapie produkcji. A już wiecie, że w Douro nie jest to łatwe. Uznał, że fermentację poprowadzi w kadziach, a nie w otwartych lagarach, które są jak takie płytkie baseny. Następnie sprowadził bardzo dużo lodu z fabryk konserw w Matosinhos, które znajdowały się o 12 godzin drogi od winiarni. Dziś tę trasę możemy pokonać w mniej niż 2 godziny.
Lód przechowywano w izolacji z trocin i jakoś docierał na miejsce. Fernando stworzył szczelny pojemnik na lód i opracował taki system, w którym moszcz przepływał przez tę prowizoryczną chłodnię podczas przepompowywania. Co chciał osiągnąć? Wolną fermentację w niższej temperaturze, czyli delikatniejszą ekstrakcję, świeższe nuty wina, a dzięki odpowiedniemu doborowi gron również niższy alkohol. Następnie wino dojrzewał w małych portugalskich beczułkach dębowych przez 7 lat i dopiero wtedy wypuścił na rynek. To był sukces od samego początku. Wino następnie wyprodukowano także w latach 1953, 54 i 57 i jest produkowane do dziś w wyjątkowych rocznikach. Ale nie było wcale tak, żeby zaraz zaczęli go naśladować inni. Wcale nie. Wszystko zaczęło się naprawdę zmieniać dopiero w latach 90. Zaczęło się to od dołączenia Portugalii do Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej w 1986 roku. Wtedy wreszcie zlikwidowano monopol domów Porto na produkcję Porto. Wreszcie producenci w Dolinie Douro mogli sami butelkować i sami sprzedawać Porto, ale również wina spokojne. Następnie w 2001 roku Dolina Douro została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, co też oczywiście zwróciło oczy świata w stronę tego niezwykłego miejsca i jej heroicznych mieszkańców i winiarzy. A nowe pokolenia winiarzy, którzy podróżowali po świecie, uczyli się i szkolili w winiarniach w Nowej Zelandii, Kalifornii i całej Europie, zaczęli tworzyć wina, którymi wszyscy się zachwyciliśmy. W 2003 roku powstał niezwykły kolektyw nazwany Douro Boys. Pięciu przyjaciół winiarzy postanowiło działać wspólnie, aby chronić Douro i wzajemnie się wspierać w tworzeniu najlepszych win w Portugalii. Dziś jest ich czwórka, ale oryginalnie były to winiarnie Quinta do Vallado, Niepoort, Quinta do Crasto, Quinta do Valmiao i Quinta Vale Dona Maria. Ta ostatnia nie jest już częścią ekipy, ale warto naprawdę zapoznać się z winami od każdego z tych producentów. W ostatnich latach nie ma listy setki najlepszych win świata według magazynu Wine Enthusiast bez win z apelacji Douro. A ja mam nadzieję, że narobiłam Wam smaku na te wina i na więcej historii z tego regionu, a także, bo po to nagrałam ten odcinek, na moją rozmowę z Anią Santos, prowadzącą podcast Portugalense, mieszkającą w Porto i pracującą dla Grahamsa, gdzie spotkałyśmy się kilka lat temu. W najnowszym odcinku, za 2 tygodnie, moja długa rozmowa z Anią o północy Portugalii, o jej pracy, życiu, o lokalnych winach, winiarzach, ludziach i zwyczajach. A już za tydzień z kolei pierwszy odcinek tylko dla patronów. Jeśli chcesz go posłuchać, zostań moim patronem. Link do Patronite znajdziesz w opisie tego odcinka. Szukajcie historii w winie i do usłyszenia.